Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.
Cześć w ostatnim dniu tego roku, tygodniu. Poniedziałek, dwudziesty chyba dziewiąty czy trzydziesty dzisiaj. No ale ostatni poniedziałek tego roku dwa tysiące dziewiętnastego lecę do chłopaków, mamy dziewiątą dziewiętnaście już. Tak więc chłopaki już działają tam sporo. Zobaczymy, bo chcieli sobie dzisiaj dociąć po prostu. Jak dotną dzisiaj grady, to będzie super wynik. My potrzebujemy ogólnie jeszcze dwóch tygodni po nowym roku bez opadów takich konkretnych, deszczu i śniegu, i mamy piąty dach zamknięty będziemy mieli. Tak więc naprawdę poszło to rewelacyjnie. Czas to pokończyć. Działówki kupię chłopakom tam na Jabłonkowej, na Jabłonkowej i na Poetów zresztą, czyli do wszystkich domów mamy już yy, możliwość czerpania z prądu, z sieci, tak więc kupię tylko dużą nagrzewnicę taką na siłę. Yy, osobiście chłopakom pozabijam okna, tam gdzie nie ma okien, bo tam gdzie są okna to będzie bajka robota, bo nagrzewnicę dużą wrzucimy elektryczną yy, i będzie super sprawa do pracy wygodnej, czyli będzie można pełne dniówki przepracować, bo i, i oświetlenie będzie, i będzie ciepło. Yy, taki był plan, taki był plan. No i udało się to wszystko, pogoda nam oczywiście dopisała, no bo na, na to nie mieliśmy wpływu, ale również mieliśmy plan, o których wy nie wiecie, bo, bo nie było takiej potrzeby i nie ma w tej chwili takiej potrzeby, żeby was o tym informować. Co byśmy robili, gdyby nie było tej jednak pogody na zewnątrz? Na całe szczęście pogodę mamy. Ktoś bardzo fajnie napisał w komentarzu pod ostatnim filmem, czy przedostatnim, że piętnaście lat temu już dawno byśmy nie robili. Oczywiście zrozumiałem i masz rację, podpisuję się obiema rękoma pod tym, bo pamiętam te czasy. Miałem tą przyjemność w tych czasach dojrzewać, dorastać, żyć. Tak więc z całą pewnością piętnaście dwadzieścia lat temu nie pracowalibyśmy, bo pogoda na to by nie pozwalała, bo było po prostu minusowe temperatury, był śnieg, było zimno, bo była zima. Teraz zima wygląda tak, a nie inaczej, przynajmniej u nas tu w Myśliborzu, bo również przysyłacie mi zdjęcia z całej Polski, z gór. Yy, dziękuję serdecznie za zaproszenia, za zdjęcia. Fajnie tak popatrzeć, jak u was po pół metra śniegu leży przed wejściem, bo, bo dla nas to jest widok, którego na przykład tutaj na miejscu u nas w Myśliborzu to pokolenie, które się urodziło powiedzmy pięć lat wstecz, sześć lat wstecz, sześć lat nie widziało śniegu. Te dzieci, które dzisiaj mają po sześć lat, nie widziały więcej śniegu niż trzy centymetry przez parę godzin śniegu. Na sankach nie jeździły nigdy, jeżeli nie wyjechały w góry stąd tutaj od nas. Tak więc zmienił się ten klimat niesamowicie. Dobrze, że na plusie chociaż dzisiaj, ale tam powiem na górze, że na pewno nie jest fajnie. O, tu widać dokładnie, już dwie są połacie, znaczy jedna połać już jest. Halo?
Znaczy się jedna połać, źle mówię, ta trapezówka już jest tutaj zrobiona. No dzisiaj chłopaki tylko dotną. Na następny dzień będą spinki i taśma. Czyli jeden dzień jeszcze będzie spinki i taśma, jeden dzień mm, gąsiory. No i później z półtora dnia dachuwa. Chyba się na tył przenieśli, jak mnie zobaczyli. Tarara. Zimno? Ja wczoraj tak zmarzłem, że szok.
Wiatr jest zimny, nie?
Wczoraj człowieku myślałem, że palce sobie odmroziłem. Z kamerą latałem, na guziku trzymałem palucha i masakra. Sposób, w jaki to robimy, wam pokazywaliśmy na myśl na... Gdzie? Na Myśliborzycach, tak? Na Myśliborzycach wam prezentowaliśmy, w jaki sposób to chłopaki docinają. Sznurek, odsunięcie od gradu, od tej łaty pod gąsiory, odsunięcie. Zresztą było tam to dokładnie pokazane, na jakiej zasadzie to robimy i tego się trzymamy. Odrobinę sobie chłopaki usprawnili w zaznaczaniu, jakiegoś innego markera tylko mają. Co? Co?
Ipkins.
No bo ja ołówkiem wtedy męczyłem, nie?
Nie, markerem chyba.
Ja ołówkiem. No. Tylko tam też był mat chyba.
Tam był mat.
Ta, tu jest już połysk, to już wiesz, tu ołóweczek by tu się poślizgał tylko.
A na połysku ołówkiem już nie zaznaczysz.
Zobaczcie, co mi Michał wysłał. Michał, dziękuję, nie daję żadnej kartki w środku, tylko po nadaniu widzę, że ty to ty. Kimkolwiek jesteś, dziękuję. Pewnie jednym z naszych widzów, ale chyba może cię denerwowało to, jak z tych trzech stopni pracuję. Domyślam się, odpisz w komentarzu, jakbyś mógł, czy to rzeczywiście był powód. Zaraz chowamy i dzisiaj mi się to z całą pewnością przyda, bo dzisiaj będę działał, dzisiaj chcę mieć sufit na gotowo zrobiony. Tak więc spoko, wodza. Kurwi. Wszystko już dobrze. Ha, cyk, cyk, cyk. Będzie git. Dziękuję, Michał, bardzo. Na pewno będzie wygodniejsze, bo nawet mogę... Ale fajna sprawa. Tak jest symboliczna. Dziękuję serdecznie. Z całą pewnością się przyda i będziesz miał okazję zobaczyć, jak z tego korzystamy. No i makalisterowskie. Nie wiem, czy w Castoramie są dostępne, czy nie. Wygląda solidnie, a czas pokaże, czy solidne będzie. Myślę, że będzie, bo tu nawet zawiasy są oku okucia takie, konkret, alu lekkie, tak więc spokojnie. Dzisiaj mam plan, żeby sufit mieć zagruntowany. Sufit prawie mam przetarty. Yy,
Żyrafę kupiłem w Obim, nie wiem, Hitachi czy Hyundai, sorry. Miałem Hyundai'a Santa Fe kupić, ale kupiłem sobie tą. Kupiłem sobie żyrafę. Trzy czwarte mam przetarte. Jeszcze tu przetrę do końca. Zagruntuję to dzisiaj. Podniosę temperaturę do dwudziestu paru stopni, tak żebym wieczorem mógł jeszcze przyjść zobaczyć już na gruncie, gdzie jakieś ewentualne zaprawki porobić, gdzie jakieś rysy są, bo tam widziałem, że dwie rysy, nie pęknięcie na tym, tylko gdzieś za-, zahaczyłem chyba krawędzią tutaj żyrafy. Tak więc taka sytuacja. Tu musiałem sobie przerobić mocowanie, bo oczywiście do Macalistera nie pasuje. Ale to z-, akurat z-, zrozumiała sprawa bardzo. Dawno tego nie robiłem, powiem wam, że kurczę, mimo tego, że tro-, człowiek trochę ma siły, ale jest co dybać. Czuję plecki, czuję naprawdę, ale jakiś tam bez większej tragedii. Bo jest co dźwigać tak. Ktoś, kto nie robił tego nigdy, to może się tak nie wydawać, ale jest co dźwigać, proszę mi uwierzyć. Uchwyty lamp powykręcałem tu, gdzie było szpachlowane. Dużo prościej się to robi. No i dotarty. Teraz tylko narożniki, oczywiście przy pu-, przy kącie prostym tutaj przy krawędziach to już ręcznie polecę gąbką. Ale gdzie jest gąbka?
Mi jest najwygodniej gąbką to lecieć, to dużo nie ma. No oczywiście poszło w miarę szybko, no bo nie, nie ma jakichś tam dolin, yy, gór zbyt wielkich. Na miarę własnych możliwości zrobiłem to we własnym zakresie i cały garaż będzie zrobiony we własnym zakresie przy pomocy chłopaków oczywiście przy samej konstrukcji. Nie przekroczę trzydziestu tysięcy tutaj na gotowo. Z podłogą, ze ścianami, z fototapetą na dwie ściany prawdopodobnie w granicach osiemset złotych, z wełną, ze wszystkim, z elewacją na gotowo, gdzie na gotowo będzie piątka wełny elewacyjnej i jakiś płód, struktura. Do tego dodam jeszcze, co do tego wchodzi, bo liczyłem ostatnio dosyć dokładnie to wszystko. Oczywiście z klimatyzatorem, z elektryką kompletne to, co będzie zrobione, z rynnami i jeszcze będzie opaska dookoła zrobiona półmetrowa, to również krawężniki mam policzone. Co prawda już te krawężniki mam kupione, zostały mi, ale policzyłem je w takim koszcie, w jakim zostały zakupione. No i jeszcze system alarmowy w tym wszystkim jest policzony, tak więc w granicach dwudziestu ośmiu tysięcy złotych to, co mam w tej chwili policzone, chyba że czegoś nie przewidziałem, co przyjdzie dodatkowo. Przewidziany również halogen, ten, który jest na zewnątrz, instalacja kompletna. No jak coś dojdzie dodatkowego, będę Was informował. Jeżeli chodzi o koszty, yy, koszty użytkowania, to w skrzynce elektrycznej będzie bezpiecznik specjalny, który będzie tylko yy, zliczał yy, klimatyzator, tak więc będę Wam co jakiś czas sukcesywnie pokazywał, w, w jakim koszcie na, na, z dnia na dzień tak naprawdę, czy z tygodnia na tydzień, zobaczymy, umówimy się jakoś tam, w jaki sposób to robić. Uchwyty od... <coughs> Uchwyty odkręciłem od lampy, bo łatwiej było dojść w takich miejscach jak tam na przykład. Tu równie, tu nie, tu nie trzeba było, ale tam było dużo prościej to zrobić. Teraz jadę po grunt, znaczy jeszcze przeszlifuję kostką na zewnątrz, wszystko jadę po grunt, zagruntuję, podnoszę temperaturę już teraz, żeby to dwadzieścia pięć stopni zapierdzielę, to będzie sauna. Grunt, grunt złapię do wieczora na pewno. Aha, dzisiaj jest dzień, dzisiaj jest wtorek. Wczoraj nie skończyłem tego, co mówiłem, że dzisiaj będzie, bo, bo ważniejsze były sprawy pod koniec roku, jednak parę rzeczy nowych trzeba było dopiąć. No, kiedyś popełniłem ten błąd, że nie przestałem trzymać rękę na innym biznesie, który prowadziłem wiele lat, no sporo lat temu zresztą. Tak więc zaniedbałem trochę biznes przez to, że chciałem robić coś we własnym zakresie. No i spieprzyłem temat, nie przypilnowałem, biznes poszedł się chodzić, długów narobiło, ale teraz tego błędu nie popełnię, stąd też opóźnienia tutaj przy tym, bo rękę trzymam na pulsie, czyli firma dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l Łukasz Dziadosz jest dla mnie najważniejsza w tym momencie, bo, bo to jest główne źródło mojego dochodu i tego pilnuję. Tak więc zaraz wezmę kawę, tylko pojadę do chłopaków, bo chłopaki wczoraj docinkę zrobili. Zrobili docinkę, a teraz dzisiaj zabrali, nawet dzisiaj się z nimi nie widziałem, wam powiem szczerze, jeszcze jest godzina dwunasta dwadzieścia pięć jest w tej chwili, tak więc wezmę kawę, podjadę zobaczyć, jak to wygląda u nich w tej chwili.
Film oczywiście wam upublicznię w nowy rok, pierwszego stycznia. No myślę, że troszeczkę później niż zazwyczaj o dziewiątej, bo szkoda, żeby, żeby go niektórzy przegapili, premierę filmu. A znając życie wielu z was, czego wam życzę, żebyście imprezę zaliczyli przed nią, żebyście ją spędzili po swojemu, tak jak chcecie. I tyle. Ja w tym roku, my w tym roku odpuszczamy bardzo spokojnie. Yy, za rok będę robił pewnie w piwnicy, jak już będzie, jak już będzie piek, piekiełko gotowe, no to z całą pewnością zrobię. A w tym roku oczywiście nie ubolewam nad tym, bo, bo dla mnie to jakaś nie jest strasznie ważna sprawa, żeby się dzisiaj koniecznie nachlać, czy też imprezę zaliczyć, albo odwrotnie powinienem powiedzieć, czy też zaliczyć imprezę, czy też się nachlać, bo, bo nie o to chodzi w życiu. Będzie na to czas. Tak mi się wydaje. O, dachówkę mają chłopaki już pomocowaną, czyli jeżeli dachówka będzie pomocowana już na te spinki, to najgorsza robota jest zrobiona. Bo taśmę kalenicową przykleić to jest bajeczka w porównaniu do tych spinek. Ale widzę, że jest ok. Kawę podrzucę i ja wracam dalej do roboty. Bo jest godzina dwunasta czterdzieści, tak nie wiem, myślę do piętnastej, szesnastej max dzisiaj podziałać i, i odpocząć, bo odpoczynek też jest potrzebny. Niestety nie ma go ostatnio zbyt wiele, ale zobaczymy. Co tam, Jogi? Masz kawkę?
Zimno.
Gdzie ci zimno, człowieku?
Jeszcze gorzej niż dziś.
sześć stopni dzisiaj.
Gorzej niż wczoraj jest.
Nie no, ja wiem, wiem.
Ja jeszcze takiego wiatru to nie widziałem.
Co, pomontujecie wszystkie dzisiaj?
Co? No mamy pomontowane.
Ale dzisiaj nie walczy do oporu. Już?
No, tylko trójkąty nam zostały do docięcia.
Eee.
On na dole jest to samo, da.
To docina i ten, i spadajcie, nie? To żeby dzisiaj, wiesz, bez przeginki. Do drugiej macie dzisiaj maks godziny pracy. Jak wy się na imprezę wyszykujecie? A ty jedziesz nad te morze?
No.
O której?
No skończę robotę i cisnę od razu.
No to kończcie.
Nie no, docztujemy to już do końca, wiesz. Żeby to mieć,
Jak chcecie, Wiktor.
Masz ten kawę.
żeby to mieć zamknięte już.
No po co dajesz tyle?
No masz jeszcze jedną.
Na ziemię połóż i już.
Olejcie to już dzisiaj. Przecież to jeszcze wam chwilę zejdzie.
No zejdzie. Idzie godzinkę półtora na pewno.
Godzinka.
No jak uważacie? Wasza decyzja to jest, no.
Masz! Wow.
Jadę po grunt i sufit gruntuję.
Chcę zagruntować sufit i później zaprawki jeszcze porobić, jak gdzieś będą ryski czy coś.
Ale hurtownia czynna?
A nawet nie wiem.
Pewnie już zamknięto.
Tu zamknie, do pierwszej zamykają.
To jadę. Wiesz co, chyba był bik jeszcze otwarty.
No może mieć otwarte, ale to już mają do pierwszej tylko.
Najgorsze zrobione.
Tak.
Taśma później jeden dzień i gąsiory.
I gąsiory.
To w jeden dzień.
W jeden dzień.
No. I z półtora dnia dachówki. Gdzie tam?
Aby wrzucić, nie? Jak już będzie wrzucona.
No, z półtora licz, Łukasz, bo to zanim rzucisz, zanim ten...
Ale to dzisiaj jest co? Jutro jest w środę nowy rok. W czwartek co, już robota?
Go nie ma.
Nie.
To nie będzie.
Aha, ty mówiłeś, że ty wracasz.
Tak.
No, no, no.
Trzeciego dopiero będzie, nie? Pracy.
No to do końca tygodnia co, wolne. Bo w poniedziałek się widzimy.
Nie przesadzaj.
W poniedziałek masz wolne.
A co jest?
Święto.
Święto!
Lasu?
Moje urodziny, święto jest.
Ty masz poniedziałek urodziny?
No szóstego, szóstego stycznia Trzech Króli urodziny
Nie, no święto jest!
Ta?
mam, no.
A.
Nie, on w piątek normalnie mówi.
Widzisz jak ja mam fajnie? Widzisz jak ja mam fajnie w święto mam urodziny?
No to we wtorek, tak?
We wtorek, no.
On w piątek mówi, że ma.
Ale w piątek, w piątek i sobotę możemy przyjść normalnie.
To kiedy ty... Bo mi się popieprzyło. To kiedy wracasz?
W czwartek, w czwartek. Dzisiaj co jest?
Aha.
To wtorek.
Wtorek, tak?
Tak.
Środa to jest pierwszy.
Tak.
Czwartek, no w piątek normalnie do pracy przyjdę.
No i dobra, jak chcecie, no.
W piątek i sobotę normalnie.
Zrobimy gąsiory, zrobimy to, to nam zostanie tylko wrzucenie
Także już.
To w sobotę możemy dachówkę wrzucić.
no i środa, no i dziękuję, i tu zamykam.
No, ja rusztowanie znalazłem w Szczecinie.
Tak?
O.
Siedem koła, ale...
Nie zimno ci.
Zaraz padam. dwanaście ram, taki komplet jest. dwanaście ram, dwadzieścia cztery T, stopki, yy, blatów osiemnaście. Pojedziemy któregoś dnia, zabierzemy i będzie, będzie kompletne. Nie będzie trzeba tak jak teraz kombinować, że
Myślę, że całym busem będzie.
przyczepę dużą wezmę jeepem, pojadę chyba. Nie będę wam busa zabierał. Dobra, potem się widzimy, ja u siebie tam jestem. No. Cały dotarty sufit, narożniki dotarte. Tu musiałem jeszcze raz przeszpachlować delikatnie, bo jest nie po mojemu. No i tamten narożnik cały, bo tam nie obciąłem płyty. Zawsze obcinałem, tu nie obciąłem. No i robota dodatkowa. Tak więc powiem wam, że oczywiście nie będę teraz, bo to tak nieprzemyślane trochę. Nic by mi to nie dało, jakbym teraz zagruntował sufit. Najważniejsze, że go mam już zrobionego. Jutro to z pierwszego sobie naciągnę na gotowo. Trzeci raz polecę gładzią ściany. Pojutrze postaram się to dotrzeć. Nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy, ale postaram się to zrobić. Zostały mi jeszcze okna jednak i drzwi, tak więc jest jeszcze odrobinę roboty, ale tak jak już dzisiaj na wcześniejszym materiale mówiłem, są
Rzeczy ważne i ważniejsze, kład poczeka, no bo doskonale wiecie, że z uwagi na kłada wziąłem się za ten garaż jeszcze w tym roku. No jestem bliżej niż dalej zdecydowanie, tak więc mnie nie zbawi dwa tygodnie, że sobie nie polatam na kładzie. Ważne, że żyję, nie? Trzymajcie się i wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrowia. Nie będę wam życzył nic więcej, żadnej kapuchy i tak dalej. Po prostu, żebyście zdrowi byli. Trzymajcie się, hej. Małe dzieci, małe pomysły. Duże dzieci, głupie pomysły. Zobaczymy, bo oczywiście bym sobie nie mógł odmówić kilku petard. Zobaczymy, co się wydarzy z kawałkiem materiału ceramicznego po wyposażeniu go w petardę hukową, najbardziej popularną i moją ulubioną. Nie wiem, jak one się nazywają nawet, ale kupiłem sobie ze sto. Gdzie one są? Tu są. Zobaczymy. To są F trzy. Myślę, że nie będzie co zbierać. Nie ma tu szyb, nigdzie nie ma. Dobra. Wpadnie, nie wejdzie. O ty. Gruba jest. Dobra, znajdziemy coś grubszego w takim razie. Jakiś grubszy szpadel. Zaraz wracam. Bonifacy. Jest tam. Co najważniejsze? Najważniejsze przesłanie jest takie. Dzieci, nie róbcie tego w domu. No i lepiej nikt tego nie robi. Tu wejdzie akurat. Dobra, tu będzie jeszcze lepiej, bo tu nie ma w ogóle szyby, nawet koparki. I ja będę miał chyba blisko gdzie uciec. Tu jest, ale tu zaraz mi wyleci. Trzeba zblokować, żeby nie wyleciało. Kamieniem jakimś, czymś by się przydało zblokować. O, tym zblokuję. No, zrobimy tak. Fire in the hole! Jak myślicie? Ja myślę, że nie będzie śladu po tym. Ta, tylko że jest wiatr. Mhm. Chyba do tego ma nie dojść po prostu, dlatego tak się dzieje.
Uuu. A jednak kawałek został. Dobra. Na razie starczy. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.